Witajcie dzisiaj z chlewni. Już wieczór. Przyszedłem tu po, porobić, posypać paszy i te sprawy. Co nowego w chlewni? No to na pewno nowy sad warchlaków. Kupionych dwieście sztuk. Kupiliśmy dwieście sztuk od pana Rysia i pani Kasi, których pozdrawiam. No widzicie, widzicie świnki e, zadowolone jak cholera. E, świecą się im ten, e, grzbiety, e, uszy do góry, szczęśliwe. Tak powinno być. E, nic nie było dawno z chlewni, a dzisiaj nadrobię te zaległości. Otóż co nowego? No trochę było remontu, wymieniliśmy okna. Tamte już były i szyby powylatały i, i no już takie było, jakie było. Drugie, co zrobiliśmy, ja w sumie byłem trochę przeciwny temu, ale oczywiście wiecie jak to jest. Tato stwierdził, że robimy, no to mówię robimy i wymieniliśmy kominy na kominy większej średnicy z takimi y, zasuwami. No może wejdę wam pokażę, bo to jest y, te, te, te śluzy, że tak powiem, to jest um, made in Kia. Sam żebym to zdjęłał. Po prostu możemy sobie, żeby było dobrze widać, otworzyć. Tu jest lineczka, tam jest przeciwwaga, nie wiem jak to widać. Widać? O, otwieramy, a automatycznie się samo zamyka. Linka od prania. Yy, chodzi o to, żeby móc sterować tutaj lepiej mikroklimatem, bo jednak było, było trochę tutaj nieraz dusznawo, a tak teraz możemy to sobie ładnie regulować. Co jeszcze tu jest ponaprawiane, to sufit. Trzeba było parę łatek wstawić. O, tutaj, tam. No już wisi ile lat? jedenaście lat, no to yy, różne rzeczy tam się mogły przydarzyć. Karmniki zostały na razie jeszcze te, co były. A teraz pytaliście mnie kiedyś, pytaliście, któryś z widzów pytał, co z pomieszczeniem, w którym była, że tak powiem, ta moja studniówka nagrywana. Oczywiście nie studniówka typu na koniec liceum, tylko z hodowli świnek. Także już wam pokazuję, jak to dzisiaj tu wygląda. Dzisiaj wygląda to w ten sposób.
Pamiętacie? Tu były wrota. Są wstawione okna, między innymi dlatego wymienialiśmy tamte okna, bo tu trzeba było wstawić też okna. Yy, I żeby było ładnie równo, to wymieniliśmy wszystkie. Sufit. Yy, to jest pianka typu Ekoterm, coś w tym stylu. Mocowana na stelażu. Dwa kominy, oczywiście tu będzie jutro przykręcana śluza, a tam będzie ten elektryczny, co był. Yy, tylko kominy są, tamten jest obniżony, a ten jest jeszcze jeden dołożony. Jest to zrobione na ściółce. Yy, powiem Wam tak. Jestem przekonany do yy, ruszt, że jeżeli byłoby tutaj, miało być tysiące świń, to ruszta by tu weszły bezapelacyjnie. Ale że tu w tych pomieszczeniach, co jesteśmy teraz, wejdzie na maksa trzysta pięćdziesiąt sztuk, to nie są żadne tysiące i stwierdziliśmy, że nie będziemy po prostu inwestować w, na razie w ruszta. No wiadomo, jakie są czasy z tą hodowlą. No ruszta mają duży plus taki, że nie ma pracy fizycznej. No tu jednak trzeba wejść, trzeba zgarnąć, trzeba ten obornik usunąć, ale tak. Samo to pomieszczenie przerobić na ruszta, no chcieliśmy. Naprawdę chcieliśmy, ale zapadła decyzja, że zrobimy jednak na ściółce, ponieważ przez ścianę jest ściółka i tu będzie też ściółka, czyli ładowarka tylko po prostu przejedzie te tam dwanaście metrów dalej i zabierze ten obornik. Ładowarka jest, tak jak już wam kiedyś mówiłem, tylko i wyłącznie przeznaczona do celu obsługi tej chlewni. No prawie, no wiadomo, jak Manitou coś tam wysiądzie czy coś, to jest też jako rezerwa. I Manitou będzie też zimą remontowana, także wtedy tamta będzie używana częściej. A, ale mówię, no jest, jest ta maszyna do tego celu. Teraz nie mamy porządnej beczki, trzeba by też dokupić beczkę lub yy, wiadomo usługę. A znowu mamy rozrzutnik, który rozrzuci nam ten obornik i w sumie yy, to tak wygląda. Dlatego mniej więcej tak, no nie wiem jak to wy tam widzicie, jak ten, no na pewno większość powie, że głupota robić na ściółce. No ja, my tak z, z, z tatuśkiem wymyśliliśmy, że na razie zrobimy tak i zobaczymy, a jak będzie wszystko może dobrze, może kiedyś, może jeszcze będziemy istnieć, to przerobimy na ruszta, bądź nie przerobimy, bo to ja powiem wam tak, żaden cud miód to nie jest, to jest tylko mniej pracy, a ogólnie moim zdaniem świnia lepiej się zachowuje na ściółce, ale no wiadomo, że o, idealnie teraz by było powiedzieć, że wszystko ma swoje wady i zalety. Tak jak ściółka ma swoje wady i zalety, tak samo ruszta ma swoje wady i zalety. No można powiedzieć, że w dobie A S F-u no ściółka jest dosyć niebezpieczna. Jasne jest.
Dlatego my tą słomę leżakujemy. Jeszcze teraz, co dopiero poszły pierwsze baloty tegoroczne, z tegorocznych żniw. Po drugie, ścielimy słomą głównie z jęczmienia ozimego, w którym naprawdę dziczyzna nie za bardzo lubi wchodzić w ogóle w niego. Także, bo po co niby ma tam wchodzić, jeżeli on i tak jest niski stosunkowo. Już w tym czasie są rzepaki, w którym dziki wolą dużo bardziej siedzieć w rzepaku. Także jakoś nie mam problemów, żeby dziki mi siedziały w zbożu, nie? No wiadomo, jak czasem pszenica, coś to, to lubieją, a no i zrobiliśmy tak. Nic stąd, stąd nie nagrywałem, jak robiliśmy, ale coś tam jeszcze nagram, bo, a bo to tak wiecie, ja to za dużo nie, no za dużo coś tam robiłem, ale też i z doskoku i tak, i tak, no nie było takiego czasu trochę i, i, i no dużo, dużo tematów, dużo rzeczy naraz. Także tak jak widzicie, tu będą trzy kojce. Yy, posadzka ma spad mniej więcej tak jak tutaj. Oczywiście tutaj jest yy, płytka, yy, płytka ceramiczna, żeby ładnie to szło umyć. Tu jest, są słupki do yy, bramek. Będą trzy bramki. Tu jest zalany na nowo, to znaczy ten skos tutaj jest zalany na nowo, ten ganek jest zalany na nowo. Tu jest wymurowany yy, taki mur i na dole jest zalany taki beton oporowy do właśnie do lemiesza ładowarki, żeby, żeby ładnie tutaj szło nabierać i żeby było pewne. No tak jak mówiłem, okna plastiki. Tu położyliśmy również płytkę na górę, no, do mycia. W tym kojcu tych płytek będzie trochę więcej. Jest. Aha, tu nie kładliśmy płytek z racji na to, że prawdopodobnie ładowarka by je pościągała. I stwierdziliśmy, że tylko tu po prostu gdzie będą świnki. No, można powiedzieć, że trochę ciemny kolor tych, tych płytek, no ale no nie wiem, czy wybrzydzać za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za metr, także jest taki kolor brązowy. Ładniejsze były różowe, no ale no nie było w takiej cenie. Tu zrobiliśmy wloty powietrza, też jest wykuta, wykuty otwór. Wloty powietrza, bo za ścianą jest paszarnia, zaraz tam przyjdziemy. A w paszarni jest duże okno, mniej więcej tego rozmiaru. I przez to wy, wykorzystamy to po prostu do cyrkulacji powietrza, bo wentylacja to jest i prawidłowy mikroklimat to jest, kurde, ja nie wiem, to nie jest pięćdziesiąt procent sukcesu hodowli, to chyba jest osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt procent. To jest naprawdę tak ważne, że się w pale nie mieści i Miałem dosyć mocne przekonanie, jak tutaj latem były świnie, co, co to był za Saigon. Możecie mi tylko wierzyć na słowo, bo oczywiście inaczej tego nie idzie stwierdzić, ale bez odpowiedniej wentylacji, mimo to, że był ten wentylator, to tu było w narożnikach tragedia, masakra. To tak nie powinno być. Tutaj były drugie wrota, to jest postawiona ściana z profila i blachy. Blachy takie zdemontowane tam z czegoś. Ta zielona akurat nie, to jest nowa, widać. Zrobiliśmy tak po prostu, żeby nie murować, żeby nie tracić tutaj miejsca, bo tutaj pokombinowaliśmy i zrobiliśmy śrutownik w tym miejscu i wywozimy po prostu drugimi, drugimi drzwiami. Mieszalnik jest przesunięty troszeczkę, żeby się zmieścił tam śrutownik we wnękę. Tutaj zasobnik, tak jak mniej więcej był, jest trochę obniżony. Ten zbiornik też jest tu obniżony na tych otworach. Są nowe wiercone, przez to on niżej stoi. No, żeby to się zmieściło, bo tu jest, tu jest e, niższy dach, jak, jak tam był. No ale no, jest małe utrudnienie, bo tam nie trzeba było tak celować, ale no wiadomo, no coś za coś. W sumie ta paszarnia nie wiem, czy też nie będzie przerobiona jeszcze inaczej, ale to tam jeszcze, jeszcze yy, zobaczymy. Na razie nie ma co kombinować za dużo, tylko trzeba świnkę hodować. Pewnie zapytacie się, dobra, to idziemy tu, czy to się opłaci? Powiem wam, nie wiem. Powiem wam, jak sprzedamy świnki, czy się opłaciło, czy nie. Tyle mogę powiedzieć. Na razie chlewnia była oczywiście umyta. Lampy, zobaczcie, jak świecą pięknie. Wszyscy okna i lampy są myte co, co wsad, żeby to ładnie wyglądało, ładnie świeciło i, i żeby było jasno, szczególnie zimą, ważne. Także yy, zobaczymy. Tutaj jest, na razie jest trochę więcej tych świnek, bo to jest, razem jest dwieście sztuk. A ten kojec na razie jest jeszcze pusty, bo tam nie mamy tej furtki przegrody, wisi tylko plandeka na to, żeby trochę tu cieplej było, chociaż nie jest źle. Akurat jest super. I ten kojec jest niezasiedlony, ale furtka już się spawa, oczywiście w tym samym stylu co tamte, z taką rurką na dole. I będziemy gdzieś za dwa tygodnie mieć około stu sztuk warchlaka tutaj. I pojedziemy, no co? Powiem wam tak, no co, silosy pełne zboża, hodujemy, zobaczymy. Jeżeli przestaniemy zarabiać, przestaniemy hodować. Na razie jakoś wyszło, no chociaż sami wiecie, jak to u mnie ostatnio wyszło.
Wiecie, że nie wyszło to za specjalnie, no ale hodujemy, hodujemy dalej, no. Na razie się nie poddajemy. Zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, w takim razie kończymy. Postaram się coś tutaj jeszcze wrzucić, może jutro, może pojutrze, coś właśnie z tego, z tego, z tej, z tej przeróbki. Trzymałem to trochę tak w tajemnicy. Trochę miałem inny plan, żeby po prostu pokazać wam pełne, ale mówię, no, sezon polowy, że tak powiem, się skończył. A w sumie u mnie jeszcze nie, bo jeszcze orki zostały, ale orki mi się przeciągną z racji na to, że muszę, musimy tutaj walczyć, żeby to skończyć. Jak przyjadą świnki, czy tam jak już będzie skończone na tip-top, to yy, biorę się do końca za pole. Zabiegi mam porobione, nawozy powywożone, także zostało mi zaorać na or, zaorać po prostu na, na wiosenne siewy, a orze zawsze jesienią, czyli trochę jeszcze jest. Także dzisiaj tyle. Zobaczymy, co to dalej będzie. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.